Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert. Dzisiejszy temat, jak radzić sobie z nieśmiałością. Natknąłem się na bardzo fajne badania na Healthline, więc postanowiłem, że się z Wami tym tematem podzielę. A wiele osób mówi, że jest introwertykiem, że są nieśmiali, że mają problemy z rozmawianiem, z zagadaniem itd., itd., co ogólnie przekłada się negatywnie na ich całe życie. Więc wyjaśnimy sobie, jak to jest, że niektórzy, kiedy myślą o tym, że mają iść na przyjęcie, czują się świetnie i mówią, że to będzie wspaniały wieczór, a inni jak o tym myślą, to czują się już niedobrze i najchętniej spędziliby czas ten wieczór w domu. Więc dlaczego nieśmiałość? O tym za chwilę.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Hej, na wstępie oczywiście przypominam o subskrybowaniu kanału, żebyście byli na bieżąco i żeby algorytm YouTube'a nic Wam ciekawego nie schował. Więc jak już subskrybujesz, jak już kliknąłeś ten dzwoneczek, to idziemy do tematu, mianowicie rozmawiamy o nieśmiałości. Dlaczego niektórzy są nieśmiali, a z kolei inni czują się świetnie w towarzystwie innych i w przypadkach, kiedy mogą z nimi rozmawiać. Wyjaśniłem w ogóle na początku, że każdy jest w jakimś stopniu nieśmiały, w różnych sytuacjach i tak dalej, i tak dalej. Ale jak już wspomniałem, znalazłem bardzo fajne badania na Healthline, które określają, dlaczego niektórzy ludzie są nieśmiali. Mianowicie udało się zidentyfikować obszary w mózgu niemowląt i stwierdzono, że genetycznie po prostu około 15% niemowląt ma tendencję do tego, żeby być w życiu nieśmiałym. Jest to stwierdzone naukowo, rzeczywiście w naszych umysłach coś takiego, obszar, który jest za to odpowiedzialny, się znajduje. Kolejna fajna kwestia to było, że wpływają również na nas doświadczenia społeczne, czyli to, co się dzieje wokół nas, to, co jest mówione w telewizji, to, co czytamy na co dzień, to, co widzimy na internecie, czyli to, co jest wokół nas, kształtuje nasze postrzeganie siebie, czy jesteśmy osobami śmiałymi, czy nieśmiałymi. I też stwierdzono, bardzo fajna kwestia, że jeśli ktoś miał rodziców, którzy byli autorytarni albo nadopiekuńczy, to też prawdopodobnie będzie w życiu dorosłym nieśmiały. Czyli jeśli rodzice byli tacy bardzo władczy, nie rozmawiali z nami, tylko za pomocą dyrektyw mówili zrób to, zrób tamto i nie było tej więzi, no to prawdopodobnie ta osoba ma zadatki, żeby być osobą nieśmiałą. I w drugą stronę, jeśli rodzice byli nadopiekuńczy, to tak samo prawdopodobnie jest to związane z tym, że mało czasu spędzały te osoby w dzieciństwie z innymi dziećmi, bo rodzice byli właśnie nadopiekuńczy, bali się i te osoby mają później problemy w kontaktach w życiu dorosłym. Wnioski, które wypływają z tego, to to, że szkoła, sąsiedzi, społeczeństwo, inni wpływają na nas, na to, w jaki sposób jesteśmy śmiali bądź nieśmiali i te relacje, które my nawiązujemy z ludźmi, kształtują naszą osobowość w późniejszym etapie życia i dzięki temu możemy mówić, że jesteśmy śmiali bądź, no niestety, nieśmiali. I w artykule były jeszcze poruszone dwie fajne kwestie, bo stwierdzono, że dzieci z nieśmiałymi rodzicami mogą jak najbardziej naśladować swoich rodziców w przyszłości i nawet w momencie, kiedy są już w tym przedszkolu, szkole i tak dalej. I kolejna kwestia to było to, że dorośli, to było stwierdzone głównie właśnie w przypadku dorosłych, wysoce krytyczne środowisko pracy i upokorzenie społeczne również mocno wpływają na to, czy ktoś jest nieśmiały. Także trzeba zadbać, jak już wcześniej wspomniałem, o to, co się dzieje wokół nas i czasem po prostu trzeba się odciąć od toksycznych osób, które w pewien sposób podcinają skrzydła, bo to wpływa negatywnie na nasze postrzeganie siebie i na to, co robimy. I teraz kilka takich ćwiczeń bądź rad, jak można sobie w ogóle z tym radzić. Po pierwsze, to co zalecam praktycznie zawsze w każdej branży, wszystkim osobom, czy to w rozwoju osobistym, psychologii, czy w firmie, metoda małych kroków. Czyli nie rzucamy się od razu na głęboką wodę, a działamy powoli. Na przykład, jeśli chcesz nauczyć się dobrze rozmawiać z obcymi, to nie rzucaj się od razu na to, aby zdobyć na przykład numer telefonu od najładniejszej dziewczyny na dyskotece. Zacznij powoli. Najpierw rozmawiaj z innymi osobami, wymień chociaż 2-3 zdania, spytaj się, jak się podoba tutaj atmosfera i tak dalej, i tak dalej. Także nie rzucaj się od razu na tą głęboką wodę. Druga kwestia, która bardzo pomaga, to jest to, aby mieć na względzie cały czas, w czym jesteśmy dobrzy. Okej, może jesteś w tej chwili nieśmiały, nieśmiała, ale w czymś jesteś bardzo dobra. I jeśli będziesz myślał o tym, w czym jesteś świetny, to pomoże to oczywiście zwalczyć tą nieśmiałość, bo masz dzięki temu większą wartość osobistą. I masz to samospełnienie na wyższym poziomie. Myślisz o sobie lepiej, także jest ci łatwiej być po prostu osobą śmiałą, skoro wiesz, że w czymś jesteś świetny. Takim paradoksem, który dopada osoby, jest to, że wszyscy myślą, że inni ich obserwują. Słuchajcie, naprawdę tak nie jest. Inni myślą może o tym, co zjedzą na obiad. To nie jest tak, że wychodzisz z domu, z nory powiedzmy, i osoby nagle wszyscy na ciebie patrzą i obserwują, co ty robisz. I ty masz się czuć wtedy nieśmiało czy zażenowany. Nie, nie jest tak. Wszyscy jesteśmy skupieni na sobie, w szczególności w tych czasach, kiedy Gdzie się nie obrócisz, to osoby po prostu z telefonem i głowa w dół. Jak się gapią w telefon, czy są zajęci swoimi sprawami, swoją dramą życiową, no to naprawdę nie będą się skupiali na tobie. Więc to myślenie trzeba na bank porzucić. Kolejna kwestia, którą mogę poradzić, to jest to, żeby stwierdzić na podstawie wcześniej przeze mnie wymienionych między innymi czynników, dlaczego akurat ty jesteś nieśmiały. Bo jeśli będziesz wiedział, z czym walczysz, to łatwiej ci to będzie pokonać. Obecne społeczeństwo, w tym już poruszamy może te kwestie medyczne, jest oparte na tym, aby leczyć tylko skutki, a nie im przeciwdziałać. W przypadku na przykład jak ktoś jest chory na cukrzycę, to mu się podaje insulinę, a nie mówi się tej osobie, żeby zmieniła tryb życia, żeby wyrzuciła cukier z diety, żeby zaczęła dbać o to, aby mieć ten cukier rano, tą glukozę nisko, poniżej 100, aby schudła i tak dalej, i tak dalej. W danych czasach to wszystko to jest leczenie objawowe, czyli ktoś, kto ma 5-10 rzeczy, które robi źle, może zwalczyć za pomocą jednej tabletki i on to wybiera, ale tak naprawdę nie niszczy tego źródła, ale tylko działa na tym, co jest widoczne. I to nigdy nie będzie dobrze działać, bo to jest tak jak podczas grypy. Wszystkie gripeksy czy inne rzeczy, one zwalczają tylko gorączkę, działają objawowo. One nie likwidują bakterii, choroby, czy wirusów, czy co my tam innego mamy, tylko działają objawowo, żeby się lepiej poczuć podczas tej walki. A do walki lepiej by było zastosować inne kwestie. I tak samo z dolegliwościami, tak samo z kwestiami, które tutaj poruszamy teraz. Nie musisz szukać jakichś magicznych technik na to, by być nagle osobą śmiałą, bo zastosujesz jakieś techniki wyobrażeniowe, tylko po prostu walcz z tym, co jest źródłem. Zmień źródło, to co powoduje, że jesteś nieśmiały, a wynik będzie błyskawiczny. I bardzo dobrze, jak już wspomniałem o technikach, przydaje się to, abyśmy po prostu do siebie mówili dobrze. O tym, że jesteśmy osobą śmiałą czy pewną siebie. Bo jeśli ty całe życie trenujesz mówienie, że jesteś nieśmiały, jestem nieśmiały, o nie podejdę do tej osoby, nie podejdę do tamtej osoby, nie zrobię tego czy nie zrobię tamtego, to jesteś super wytrenowany po tylu latach w tym, żeby być rzeczywiście nieśmiały. A jeśli zaczniesz do siebie mówić pozytywnym głosem, że to nie jest żaden problem, żeby do kogoś podejść, z kimś porozmawiać, czy dobrze czuć się na przyjęciach wokół wielu osób, że jesteś w tym dobry, to uwierz mi, po paru latach będziesz w tym mistrzem, będziesz mistrzem w śmiałości. Jeszcze dwie kwestie, które chcę tutaj poruszyć, to to, żebyś ćwiczył, ogólnie mówiąc, przebywanie wśród innych, czyli jeśli rzeczywiście jesteś nieśmiały i sprawia ci to na razie problemy, żeby rozmawiać z innymi, przebywać w towarzystwie dużych grup osób, czy Zagadywać inne osoby, to po prostu i tak próbuj, nawet w małym zakresie, ale chodź na te przyjęcia, wymień dosłownie jedno, dwa zdania, powoli, to się odnosi do metody pierwszej, którą powiedziałem, do metody małych kroków, powoli przyzwyczajaj się, także nie rezygnuj od razu. No i ostatnia kwestia, którą mogę Ci poradzić, to po prostu ćwiczenie umiejętności społecznych, bo one u wielu osób też, no niestety są gdzieś bardzo nisko. W momencie, kiedy mamy teraz erę internetu, większość osób spędza gro swojego czasu przed ekranem, czy to smartfona, czy komputera, to naprawdę te umiejętności społeczne, czy dostrzeganie innych, ta inteligencja emocjonalna jest dosyć niska, także przećwicz to, możesz wybrać się na jakiś kurs, oczywiście coś mogę sam Tobie poradzić, mniej więcej tutaj będziesz miał informację, link w opisie filmu, także ćwicz. To jest kolejna kwestia bardzo ważna dla Ciebie. A na dzisiaj oczywiście kończymy i dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco i otrzymać wszystkie filmy, które lubisz. Więc pozdrawiam serdecznie, Rafał Szrajnert.